Co się stanie, jak przestaniesz używać cukru na dwa tygodnie? Na pierwszym miejscu zobaczysz, że wzmaga się twoja koncentracja, lepiej śpisz, jakoś tak masz więcej energii w ciągu dnia. To dopiero początek. Na drugim miejscu zobaczysz, że brzuszek zacznie maleć, dlatego że twoja wątroba w końcu przejdzie na tryb spalania tłuszczu, a nie nasycania się ciągle cukrem. Na trzecim miejscu zauważysz, że twoje samopoczucie i ogólne emocjonalne stany jakoś się tak ustabilizowały i jest przyjemniej i ciekawiej i radośniej, dlatego że twoje pasożyty przestaną mieć paliwo do tego, żeby cię sterować. Niestety możemy mieć nawet do ośmiu kilo pasożytów, a te małe dziady sterują naszym układem nerwowym. Co więc zrobić, żeby najprościej nie mieć więcej ochoty na słodkie? Bardzo prosta sprawa. Włączyć jedną szklankę soku z trawy dziennie i około dwadzieścia drażetek chlorelli, ale najwyższej czystości. W momencie, gdy zaczniemy spożywać zielonki, po około tygodniu, dwóch tygodniach odnotujemy, że jakoś naturalnie przestajemy mieć ochotę na to, co nam szkodzi, tym właśnie na tak zwane rwanie na słodkie. To się po prostu z zielonkami kończy.